Oto historia jednego z najstarszych kamperów na świecie. Kampera, który nadal jest sprawny. Jest rok 1914. Samochód wciąż jest nowością, a podróżowanie nim luksusem. Właśnie wtedy powstaje pojazd, który wyprzedza swoją epokę o całe dekady. Ford Model T Motor Caravan. To nie jest zwykły samochód. To nie jest też przyczepa. To pełnoprawny dom na kołach, zbudowany na bazie Forda Model T. Auta, które zmotoryzowało świat. Dziś uznawany jest za najstarszy zachowany kamper na świecie. Sercem pojazdu jest czterocylindrowy silnik benzynowy o pojemności 2,9 litra i mocy około 20 koni mechanicznych. Prosty, trwały i łatwy w naprawie, dokładnie taki, jakiego potrzebowały wczesne samochody. Napęd trafiał na tylne koła przez planetarną skrzynię biegów. W teorii Model T potrafił rozpędzić się do około 70 km na godzinę, choć w przypadku tak ciężkiej zabudowy prędkość miała drugorzędne znaczenie. Tu liczyła się niezawodność. Aby udźwignąć masywną drewnianą karoserię, podwozie zostało wydłużone i wzmocnione przez brytyjską firmę Baiko. Zabudowę mieszkalną wykonała firma Danton of Reading, producent luksusowych karawanów konnych. Efekt? Drewniana karawana osadzona na samochodowym szkielecie. Połączenie świata powozów i rodzącej się motoryzacji. W środku znajduje się wszystko, co potrzebne do życia w drodze, jak na standardy 1914 roku. 4 miejsca do spania, jedno łóżko podwójne i dwa pojedyncze. Piec opalany drewnem, który służył zarówno do ogrzewania, jak i gotowania. Skórzana kanapa pełniła podwójną funkcję. Była siedzeniem kierowcy, a po obróceniu stawała się częścią salonu. Nie było tu łazienki ani bieżącej wody, ale w 1914 roku był to poziom komfortu absolutnie wyjątkowy. To był prawdziwy dom na kołach, na długo przed tym, zanim ktokolwiek użył słowa kamper.